Witam wszystkich z tej strony Pendor, a to jest kolejny odcinek z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie żniwa, bo dawno w sumie nie było, o tym tutaj case'em. I zanim przejdę do tego, to chciałbym wam pokazać, ponieważ nie wiem, czy to pokazałem w poprzednim odcinku, ale tutaj... O, a tutaj czemu taki krzywy teren? Się wyrównamy go sobie. Wygładzanie. Weźmiemy sobie większy teren. To jakoś ładnie wyrównać. Myślę, że jest git, to tu ciągnik wisi w powietrzu. Ale to zaraz przestanie. Tutaj sobie zrobiłem takie automatyczne karmienie, że po prostu co jakiś czas jak podejdę tutaj, nawet jak będę gdzieś blisko, po prostu to automatycznie mi będzie karmić kury. Tutaj sobie kupiłem takie big bagi. Tutaj, a nie, już nie mam żadnego. To będę musiał sobie dokupić. Tutaj mam już trochę tych jajek, ale jeszcze dość daleko do sprzedaży. Tak w ogóle tak zobaczę sobie, ile mnie kosztowałoby takie, że mi się zwróciło. To mnie kosztowało powiedzmy 2,5 tysiąca. No to tam w ogóle przewinąłem jakieś 3 miesiące i zobaczcie, zrobi mi się chyba 2,5 palety. Coś takiego. I zmieniłem lekko położenie tych sobie tutaj uli. A nie, to muszę tam podbiec. Aha, pod mapę se wpadłem. To fajne, fajnie się gra. <laughs> Farminga. To wracając. O, i tutaj sobie jeszcze pole ryżowe zlikwidowałem, bo postanowiłem, że mam dość blisko do tej tutaj rzeki. I zmieniłem lekko położenie tych uli, żeby tak trochę ładniej to wyglądało jednak. I trochę ich tutaj dokupiłem. Teraz produkcja jest dość niezła. Dobra. Jeśli chodzi o żniwa, będę chciał robić na tym odcinku, ale najpierw chcę sobie sprzedać ten kiosk rolniczy, bo patrzcie. Tutaj mamy takie obramówkę. I jak sprzedam sobie to, to ona znika. Po prostu lepiej mi się będzie wyjeżdżać z gospodarki. Więc sobie jeszcze pomaluję tutaj terenem. I już przejdziemy do tematu odcinka. Jeśli chodzi o to, czemu żniwa, no to tak mówiłem w poprzednim odcinku, że raczej będą to żniwa, bo dawno ich nie było. Dobra. Tak jak mówiłem, coś jest też prawdopodobne, albo nie mówiłem tego. Sprzedaż tego chleba, bo go tutaj troszkę mam, ale w tym miesiącu chleb nie jest jakoś drogi. Więc jedziemy właśnie na pole numer, jest chyba pole numer 2.
Niedługo będzie deszcz padać, to muszę się dość sprężać. Się zmieszczę raczej. Zmieściłem, dobra. Nic nie jedzie. Ło! Rozłożymy już sobie kombajn. Cyk. I patrzcie w ogóle, jak te drzewa wyrosły. Nie wiem, czy wam to pokazywałem, one już mają 11 metrów. I one mogą być na pewno jeszcze wyższe. Ale myślę, że jakbym robił wycinkę, to bym wyciął po prostu wszystkie drzewa i dociął sobie trochę. Dobra, i jedziemy. Dawno żniw nie było, więc pora coś tutaj porobić. Jak zobaczycie, teraz jest październik, a ja zapomniałem o soi na sprzedaż, więc nadal jej mam tutaj 32 tysiące litrów, więc w czerwcu, no i w sumie za miesiąc będzie dość duży przychód, bo na tych tutaj dwóch polach mam rzepak. Ogółem też tak zobaczyłem w komentarzach, ktoś mi napisał, żebym kupował następny ciągnik, to żebym kupił sobie Valtrę. Ale jeśli ktoś nie wie, to ja tutaj Valtrę posiadam. Jest to tutaj ta Valtra z serii T235, do której mam właśnie podłączonego tura. I też teraz tak postanowiłem, że po prostu będę chciał sobie również w tym odcinku sprzedać moje szklarnie ryżu, ponieważ one są tutaj. Ja z nich skorzystałem na początku, ponieważ zobaczyłem, że za 1000 litrów sadzonek ryżu jest aż 10 tysięcy euro, ale się okazało, że jednak jestem w dość dużym błędzie i jedna paleta to nie jest ten 1000 litrów. I już potem przestawiłem na automatyczną sprzedaż. No i to mi się po prostu nie opłaca je trzymać, więc w dalszej części odcinka sobie sprzedamy. Tutaj oczywiście mamy 95% wzrostu zbioru. Te 5% nie wiem, od czego zależą, że dlatego, że wapno co jakiś czas już ten. A wapno jeszcze tutaj nie wymaga, bo tak może bym sobie zrobił akcję z jakimś rozrzucaniem wapna.
W sumie to mówię, że to może być w sumie w następnym odcinku, jeśli na którejś z moich pól, czy to będzie pole numer 3, 4, 5 czy 7, wyskoczy, że wymaga wapna, to po prostu bym zrobił taką akcję i już rozrzucił na wszystkich polach, żeby na wszystkich wymagało w tym samym czasie. No żniwa teraz chodzą pełną parą. Ten header ma chyba 8 metrów szerokości. 8,5. No to już jest duży sprzęt. Chociaż w tym farmingu, ja się zatrzymam, bo jeszcze zaraz zrobię mijaka albo w słup jadę. W poprzednim farmingu największym kombajnem był, jeśli chodzi o zbiornik, teraz żeby nie walnął mamony, ten Lexion, znaczy nie wiem jak w 22, bo w 22 jakoś za dużo nie grałem, ale w 19 on miał na pewno największy zbiornik, ten Lexion w grze, a header miał największy chyba 15,2. Nie wiem, czy to nie był któryś John Deere. Tylko nie kojarzę szczerze tych John Deere'ów. Według mnie 13,7 to było na pewno największe w 19, ale czy w 22 to teraz nie powiem. Ale w tym farmingu mamy dwa nowe kombajny i one albo są do tego farminga, albo były już w poprzednim. Ja tego nie pamiętam. Patrzcie w ogóle, coś ciekawe. Tutaj mamy taki domek. Jak mamy coś kupione, to mamy takie coś. Nie wiem, do czego służy ten kluczyk, szczerze. Ale tutaj mamy jeszcze te ideale. One są też potężne, mają prawie największy zbiornik. Znaczy te mają już 20 koła, te mają 18, te mają 17, header 12 metrów. I właśnie o tych chcę powiedzieć, one mają header aż 15-metrowy. A ten John Deere ma większego? A nie, taki sam. No i to są takie już największe kombajny, które można mieć. I na pewno któreś z tych będę chciał mieć w tej serii pierwszej. Jeszcze nie wiem, czy to będzie Case, czy to będzie New Holland. One są identyczne, więc no to się zobaczy już dopiero w przyszłości. No a tu już taki mały mijak, to trudno. W przyszłości, kiedy już będę planował zakup tej maszyn. Bo na pewno w przyszłości też będę chciał mieć dwa kombajny, a żeby mieć dwa takie giganty, to może bym miał takiego i powiedzmy takiego Lexiona.
Ale też na pewno będą oficjalne jeszcze mody od Giants Software, bo dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, mamy poniedziałek, wy ten film dostaniecie w środę. No i jutro, czyli we wtorek, Giants Software wraca po przerwie świątecznej. I zobaczymy, czy nam tutaj da jakieś mody, czy coś. No zobaczymy. Ogółem też chciałbym powiedzieć, że ale to jeszcze trochę czasu minie, bo jak wyjdą jakieś mody, szczególnie na polską gospodarkę, to na pewno chciałbym zrobić sobie serię drugą na modach, polskich maszynach. A mnie w ogóle coś tak naszło, bo mogłoby być coś takiego w farmingu, co nie? Że jak, patrzcie, jest tutaj ten, właśnie ta watra i ona ma ten worek, co nie? To ja bym mógł mieć sobie zebrać samą pszenicę, kto mam sobie to powiedzmy pszenicę i powiedzmy sobie kupił jakąś maszynę i bym albo paletował, może niekoniecznie paletował, ale no w te worki, żebym mógł zapakować, bo z tego co mi się wydaje, do ziemniaków była taka maszyna. Zobaczmy, czekajcie. Sobie tak popatrzę, bo w sadzarkach to nie będzie. Czekajcie, może belowanie. Nie, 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 nie. W różnych jakichś, czekajcie, to jest... Aha, oni... Podobna kosiarka, tylko że o wiele mniejsza była w dodatku Alpine Farming do 19. Zobaczcie, jakie są fajne maszyny. Nie wiem, może z nich kiedyś skorzystam, ale wątpię. Spray do oznaczania palety. Różne. Transportowania BL. Co to może być? Sprzęt zimowe, systemy pasów. O! To! A otrzymasz schludne, zapakowane palety gotowe do sprzedaży. Co nie, że tutaj są palety i możemy mieć to normalnie w paletach. To jest takie ciekawe i powiedzmy, jakbyśmy mogli coś takiego załadować powiedzmy do worka Migbag. Albo też w paletę powiedzmy. Powiedzmy, bym sobie mógł takie coś, tak jak teraz robię, karmić tak zwierzęta, bo ja szczerze muszę się przyznać, ja nienawidzę, po prostu nie, że nienawidzę, tylko zapominam totalnie karmić zwierzęta. Znaczy może niekoniecznie z te albo kury, tylko po prostu nie wiem czemu, ale mi się nie chce do nich robić tyle zachodu, żeby jeździć z tą przyczepą i tak dalej.
Jeśli chodzi o jakieś następne zakupy, to tak się zastanawiam, bo w sumie 5 odcinków temu kupiliśmy jakoś tego John Deere'a, właśnie tego ze serii 6R, ale poza odcinkiem też naprawiłem ten kombajn, to mówiłem, ale wracając, to ja totalnie nie wiem co teraz, może nie totalnie, nie wiem, jakoś totalnie z... Chcę cały czas mówić to totalnie z tymi paletami, przez te palety, ale wracając, czekajcie, może sobie pojeździmy troszkę na GPS-ie. Zrobimy sobie 5-6 uwroci. No to tak wracając. Nie wiem, na co teraz wydać. Czekajcie, póki jeżdżę na GPS-ie, tak. Jeśli chodzi o, powiedzmy, jakiś nowy ciągnik, bo tego Challengera, którego mam, czyli tego by się przydało już wymienić, to nie wiem, co mógłbym tutaj kupić, albo takiego Deutz-Fahra, co prawie 300 koni. To jest chyba... Nie no, są tutaj, ale... Bo chcę kupić takie, żeby nie były jeszcze jakieś za mocne, ale żeby były już w miarę... No teraz czekajcie, załączę GPS-a i powiem, bo ta Valtra moja ma 200 chyba 75 koni, a ten mój John Deere, to ja nie pamiętam totalnie, ile on ma koni. Wiem, że ten Challenger ma 225, czekajcie. John Deere, John Deere, John Deere. O, on ma 234 konie. To nie jest też jakoś ten. I mimo, że Valtrę kupiłem szybciej od John Deere'a, to John Deere'a raczej szybciej sobie sprzedam. Ten John Deere ma po prostu no mniej koni, przez co tak jakby to ująć. No nie mogę wykonywać tak ciężkich prac tym kombajnem, bo... Znaczy jakim kombajnem, ciągnikiem, bo tutaj tak wyrównam sobie już na tym GPS-ie, ponieważ on nie ma tyle koni, na przykład jeszcze do tego mojego Bednara da radę, ale na przykład już do tego jakichś cięższych prac nie da rady. Też nie wiem, co zrobić. Możecie też napisać w komentarzu, jaki ciągnik byście chcieli. Też najwyżej popatrzę, to konie sobie sam popatrzę. Tak coś w granicach takich 280, 90, nawet może i 300 koni. Przepraszam.
No to właśnie tak to jest. O, tutaj taki mały mijak, ale tam trudno. Napełnimy zbiornik i zatrudnię może wtedy pracownika i jak to się nazywa? Jak zatrudniłem pracownika, to pojadę sprzedać te... Albo wiecie co, ja to w sumie zrobię teraz. Oto właśnie teraz sprzedaję te tutaj szklarnie. Co tu będzie? Nie wiem, planowałem tutaj w ogóle postawienie wiaty, ale co z tym będzie, to jeszcze nie wiem. Ta jedna sadzonka mi wróciła, to ją sobie tam sprzedam poza odcinkiem. I chciałem sobie też... Znaczy w sumie może nie teraz, ale mamy tutaj coś takiego jak punkty skupuj. Możemy sobie nawet targ rolny na gospie postawić, ale tego nie chcę robić, ja chcę wam pokazać, że to jest to, co nie? Ja bym sobie to nawet gdzieś tutaj postawił, tak szczerze. Tylko żeby było takie dobre do przejazd na palety. Może tak tutaj nawet sobie postawię. Najwyżej w przyszłości, jakbym powiedzmy robił przebudowę gospy, to bym ją usunął po prostu. W ogóle jak ja mówiłem w poprzednim odcinku o tej rozbudowie gospy, to tam widziałem, że ktoś napisał w komentarzu, że lepiej, żeby została gospa taka, jaka jest. Teraz ja mam pytanie też, czy powiedzmy jakbym sprzedał tutaj, sobie tutaj zrobił jakiś taki, no te pola i tak kiedyś zagospodaruję, więc powiedzmy tutaj sobie bym zrobił taką, te drzewa powycinał, sobie tutaj zrobił taką przestrzeń fajną. I może, nie wiem, jakieś pole bym sobie zrobił, tu bym zostawił tą część, ale bym sobie sprzedał te wiaty, zrobił taką dużą wycinkę, powiedzmy kupił sobie tartak i to wszystko tam władował. Nie wiem, nie wiem. Albo po prostu same te drzewa sprzedać. Dobra, już kolejne uwrocie. No żniwa to jest chyba, to jest praca w sumie, nie, raczej nie chyba, tylko raczej taka praca, którą po prostu lubię najbardziej robić w farmingu, no bo wiadomo, zarabiamy, czy no jeszcze nie zarabiamy. Będzie trzeba pojechać sprzedać to. W sumie jeszcze nie wystawiam rury. O, albo jednak wystawię. Dobra. Czym by tutaj pojechać? John Deere'em, Challengerem czy Wadrą? Dobra, w sumie pojadę John Deere'kiem.
I też ja się zastanawiam też nad tymi drzewami, ale w sumie mogłem sobie posadzić takie ładniejsze i nie wiem, czy jakbym zrobił wycinkę, to mnie, tak jak mówiłem, bym nie zrobił wycinki wszyściuteńkich drzew. Czy widzicie, co ja zrobiłem? Ja chciałem na to zboże <laughs> nasypać. Bym zrobił wycinkę wszyściusieńkich drzew, wszystkich, które posadziłem, i powiedzmy bym sobie posadził świerki, które tak dłużej rosną i są ładniejsze. Też nie wiem, czy jakbym robił wycinkę, to czy bym użył piły łańcuchowej, czy kombajnu zrębowego. Żniwa sobie pewnie skończę poza odcinkiem. Tak, bo no nie chcę, tak to jakbym miał robić całe żniwa na odcinku, to by filmik trwał z 2 godzinki, tak myślę, nawet więcej. Znaczy, no ja skończę, znaczy ja przejmę zboże, ale kończy za mnie pracownik. Tutaj bym sobie mógł zrobić taki zjazd, ale z racji, iż nigdy tędy nie jeździłem, to pojadę sobie prawilnym wjazdem na pole, który się znajduje o tutaj. Nie wiem też, czy bym sobie nie posadził jakiejś egzotycznej uprawy i powiedzmy jakby ona rosła, to bym w tym czasie sobie sprzedał chleb. O, i w sumie wam pokażę tutaj. Ten kombajn ma ta rura w sumie taki fajny, sobie ją tak podnosić i ten. Ten jakoś za dużo nie zmienia, ale tam. Oj, też może jakąś nową przyczepę w tym czasie. Te przyczepy to już trochę mam. Wejdziemy sobie tak. O, to są farmtechy. Nie, to nie są farmtechy. To są Rudolfy. Ja je mam 128 miesięcy. Są całe zniszczone, widzę. <laughs> A nie, są właśnie całe niezniszczone. To jest... Ja te przyczepy mam jakoś prawie 5 razy tyle, co ten kombajn. No dobra, widzowie, ja myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle. Jeśli film się wam spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku. A co w następnym odcinku, to jeszcze nie wiem, więc potraktujcie to jako taką niespodziankę. Do zobaczenia i cześć!